Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie na CSGO Skins. Dzisiaj będziemy próbowali zdobyć nowego kałaszka do naszego zestawu Nocne Pręgi, tak żeby pasował wzorami kolorystycznie do całego naszego ekwipunku. Natomiast zanim to zrobimy, chcę wam pokazać zupełnie nowy tryb na stronie w Case Battlach. Tryb nazywa się Shared i czy jest jakaś ciekawa bitewka, do której mogę dołączyć, żeby wam to pokazać, zademonstrować? No niech będzie taka bitwa. Trzy razy skrzyneczka w trybie Jester Undirect Case. I to jest tryb, w którym nie ma przegranych, nie ma wygranych, wszyscy dostajemy porówno. Widzicie teraz na przykład bot dostał skina za 250 zł, a on tutaj dostał obok skina za 80 groszy, o takiej wartości. Natomiast po zakończeniu tej całej bitwy nasze nagrody zostają wyrównane i wszyscy dostajemy tyle samo. Także naprawdę ciekawy tryb, szczególnie do takich skrzynek właśnie Jester, które tutaj zostały użyte, czyli w której jest bardzo duża szansa, że poleci coś beznadziejnego, ale też no taka sama szansa, że nie mogę się wysłowić, taka sama szansa na skiny zarówno dobre, jak i słabe, nie? Zrobimy sobie jakąś bitewkę tutaj teraz samodzielnie, żebyście z jakichś tutaj różnych skrzynek, żebyście mogli popatrzeć, na czym to polega. Może wrzucimy skrzynkę z agentami, taką, Voodoo, Beast, Anarchii, taką, wszystkich i Luxurious na sam koniec, moja ulubiona skrzyneczka, albo jeszcze jedną Pumpkin damy 1500 zł. Tryb shared, czteroosobowa bitwa. Zrobimy sobie, dorzucimy botów od razu i to jest naprawdę taki ciekawy tryb wychillowanej bitewki, można powiedzieć, bo nie ma stresu, że się przegra czy wygra, prawda? Tylko no wszyscy potem dostaniemy tyle samo. Także przypominam, CSGO Skins, strona lootboxowa do otwierania skrzynek dla osób pełnoletnich, czyli od 18 roku życia. I tak jak skrzyneczki w CS-ie, możecie wyjść na plus, możecie wyjść na minus, więc jeśli macie ochotę spróbować, to po prostu ewentualnie doładujcie taką kwotą, której wam nie szkoda stracić. I tutaj widzicie, na przykład jakbym zrobił zwykłą bitwę, no to bym się cieszył, ale Mervo, wygrywasz, teraz dobrze ci idzie. Jakbym zrobił underdoga, no to bym się martwił, kurczę, nie mam szansy tego wygrać. O, teraz ani underdoga, ani zwykłego bym nie wygrywał, bo Michael dostał tutaj ciekawego skina. Ale że mamy tryb shared, no to kibicujemy, żeby po prostu wszystkim leciały jak najlepsze, jak najdroższe przedmioty, no bo potem tą wygraną po prostu się podzielimy. Bot Michael dostał fajnego USP, ja dostałem teraz Wildfire za prawie 5 stówek, ale tutaj niestety bot Rosso słabego gloczka. Luxurious, czy coś ciekawego nam rozda? To jest dobra skrzynka. No i nie kłamałem, że to jest moja ulubiona skrzynka. Zawsze tutaj fajne rzeczy potrafią polecieć. AWP Krako, Wildfire i wszyscy wyszliśmy na plus. No jakbym nie grał z botami, tylko z zwykłymi graczami, no to każdy by wyszedł z tej bitwy zadowolony. A tak mamy skinki o wartości 1900 zł, nie? Jakbym zrobił zwykły tryb, to bym go przegrał, bo wygrałby Michael. Jakbym zrobił underdog, to też bym go przegrał, bo wygrałby Emily. A tak to w trybie shared dostałem sporo jakichś ciekawych skinków. Na przykład ta emeczka Printstream i mogę teraz od razu wejść. Myślę, że to jest dosyć dobry skin. Rozdawanie przedmiotów.
Dodaj przedmioty z ekwipunku i dorzucamy emeczkę Printstream do naszego giveawaya. Zapisz. Tutaj już dwie osoby wcześniej już wygrały giveawaya z poprzedniego odcinka, także jeśli korzystacie z mojego kodu Mervo i doładujecie minimum tą kwotą, to w ramach prezentu macie szansę, żeby otrzymać taki przedmiot. Wtedy wam się to wyświetli od razu przy doładowaniu. Im większa kwota doładowania, tym macie większą szansę na otrzymanie takiego prezentu. Na tym to polega. A tutaj w tej chwili wam pokazuję, wyświetlam wyniki ostatniego giveawaya pod ostatnim filmem, także gratuluję zwycięzcom i też pod każdym odcinkiem staram się wypłacić dla was coś ciekawego. Może pójdziemy od razu za ciosem, co? Raz, dwa, trzy kałaszki do wygrania pod tym filmem. Łapkujcie, subskrybujcie, musicie w mojej grupie Steam i zostawiacie komentarz z trade linkiem w informacjach na waszym kanale. Ja sobie te kałaszki za chwilę wypłacę i macie szansę któregoś z nich wygrać. Napiszcie który. Nightwish, Redline, Lit, Museo. Którego wolicie, nie? Trzy fajne kałaszki. Idziemy i jeszcze raz się pobawić, spróbować sobie takiego batelka w trybie shared. Jakie teraz skrzynki tutaj wrzucę? Dobra, moi drodzy, 11 skrzyneczek o wartości 2000 zł, wszystkie w trybie Jester, więc to może być naprawdę ciekawe. Tryb Jester, tak jak wam już mówiłem, ale nie umiałem się wysłowić przez chwilę, <laughs> gdy o tym opowiadałem. Równa szansa na każdy przedmiot ze skrzynki, nie? Wziąłem takie różne skrzynki, rzadziej przeze mnie używane, żeby można było zobaczyć, jak to tutaj zadziała. Czyli może nam teraz wylecieć skin jakiś warty, nie wiem, złotóweczkę, a ktoś może dostać skina za parę stówek. Jest równa szansa na to wszystko. Jak wyszliśmy w pierwszej skrzynce? Ja dostałem fajnego digielka za 70 parę złotych, tutaj już gorszy drop, więc to może być mocna loteria. To jest moja teraz druga próba, znaczy trzecia, no bo na początku tą zrobiłem szybką batelkę z jakimiś graczami w tym trybie, także sam poznaję, jak to mniej więcej działa, czy warto z takiego trybu będzie korzystać, czy nie. No i teraz bot Emily, widzicie, emeczka Minimal Wear w StatTraku za 500 stówek i Emily teraz koska za 1000, nie? Jakbym zrobił zwykłą batwę. <laughs> Chciałem powiedzieć bitwę i battle i dwie rzeczy naraz powiedziałem. Jakbym zrobił zwykłą bitewkę, to Emily już tutaj byłby poza zasięgiem. A tak? Wiem, że na końcu podzielimy się nagrodami. Znaczy, za to Rosso nic nie sypie. Mamy Slaughter Good Knife, bardzo fajna kostka. Rosso, kibicujemy, żeby coś tutaj jeszcze solidnego. Dwie kosy teraz poszły, ej! Co to jest za Night Bayonet? Za 1300 zł. Co to jest za koska w ogóle? Emily dalej, nie no, idzie dobrze w tym trybie. Wygryłbym nawet w tym momencie zwykłą bitwę? Nie. Emily by Jaki drop Emily w ogóle? 4100? W zwykłej bitwie bym przegrał, w underdogu bym przegrał, bo Rosso po prostu nic nie dostawał. Skiny o wartości 220 zł. Natomiast dzięki temu, że zrobiłem taki tryb share, to wyszliśmy na lekki plus takiej bitewki, dzięki temu, jaki Emily dostawał naprawdę mocne dropy, więc może jeszcze wam coś tutaj dorzucę? Jeszcze z jednego skinka, co wy na to? Był print stream i niech będzie jeszcze koska Slaughter. Macie dwa.
Naprawdę solidne skinki o wartości 1800, 1000, prawie 1800 zł ponad, nie? Idę wypłacić te trzy kałaszki, bo one tutaj czekają na Steamie. Dobra, dwa kałaszki już odebrałem, trzecia oferta jeszcze nie została wysłana, ale pewnie za chwilkę będzie. I nie bez powodu też sobie akurat wypłaciłem dzisiaj te trzy kałaszki, bo taki jest temat, można powiedzieć, naszego dzisiejszego odcinka, bo chcę sobie dobrać jakiegoś kałaszka do naszego zestawu Nocne Pręgi. Tak Gaben wybrał, żebym takimi grał kosami, no to pod ten cały zestaw dwóch kosek zbieramy nasz ekwipunek. Wypowiadaliście sporo różnych komentarzy, doradzając mi, jakiego kałaszka mógłbym wybrać i pokażę wam kilka opcji w grze, z czego będziemy mniej więcej próbowali wybierać i czym się kierować przy naszym zestawieniu. Niektórzy z was proponowali mi, żebym korzystał z takiego kałaszka czerń, ale wydaje mi się, że jest on jednak zbyt czarny, a te moje rękawiczki takie bardziej szaro-srebrne i nie do końca tak dobrze się to komponuje, jeśli miałbym całego czarnego kałacha. Podobnie pojawiał się czasami komentarz redline, czerwona linia i tutaj też myślę, że podobna sytuacja jak z tym poprzednim czarnym kałachem. Niektórzy zaproponowali kałacha szmaragdowe pręgi z kolekcji Bank, ze starej kolekcji i to już jest całkiem ciekawy wybór. Myślę, że ostatecznie też takim kałaszkiem mógłbym pograć. Tutaj coś ciekawego się dzieje, zielonego, białego, także jest to też w miarę okej kałaszek, ale myślę, że są lepsze wybory. Kałach barokowa purpura parę razy pojawił się w komentarzach, ale wydaje mi się, że to jednak nie do tych rękawiczek, bo jest on dużo bardziej fioletowy i kolorystycznie nie do końca dobrze się to zgrywa. Kartel to jest kałaszek, który też się pojawiał w komentarzach i wydaje mi się, że tu jest bardzo już sensowny wybór. Jak najbardziej taki kałaszek mógłby pasować tutaj do moich rękawiczek, do mojego tego zestawu. Ładny kałach, solidnie wygląda, także jest to jeden już z wyborów, który biorę jak najbardziej pod uwagę. Kolejny kałach, który byłem nawet zaskoczony, że pasuje i ktoś z Was też go zaproponował w komentarzach, to jest pustynny buntownik. Mimo że jest taki brązowy, to jednak te tutaj białe napisy, graffiti fajnie się kontrastują, wydaje mi się, z tymi rękawiczkami i całość całkiem nieźle wygląda. Także to też jest kałaszek, który myślę do tego zestawu mojego aktualnego mogę wziąć pod uwagę. Kałach Stalowa Delta, myślę, że jest to również bardzo dobry wybór. Też tutaj te wzorki troszeczkę podobnie do Kartela on wygląda, bo też tak kolorystycznie, też tutaj jakieś są różne ciekawe wzory i to jest jak najbardziej, uważam, dobry kałach. Natomiast teraz przechodzimy do mojego chyba top wyboru ulubionego w tym momencie. Wydaje mi się, że kałaszek czarny laminat ze starej już kolekcji Vertigo najbardziej pasuje do mojego aktualnego ekwipunku. Spójrzcie na to. Idealnie tutaj te kolory, no jakby niemalże współgrały z tymi rękawiczkami. Kałaszek jest czarny, ale taki bardziej szary, nie taki mocno czarny jak te pierwsze czarne kałachy, które wam pokazywałem. I te tutaj elementy szarości i białego, no wydaje mi się, że fantastycznie współgrają z rękawiczkami. Także to jest mój topowy wybór, który chciałbym dzisiaj otrzymać, jeśli chodzi o tego kałaszka. Także wracamy już na stronkę i idziemy do skrzynki, która mnie dzisiaj interesuje, czyli skrzynka z kałaszkami AK-47 Case. I jest tutaj parę tych skinów, które dzisiaj przeglądałem, jednak no, nie wszystkie. Mamy na przykład Kartel, mamy na niego troszeczkę ponad 2%. Mamy kałaszek Black Laminate, który mnie najbardziej interesuje z tej kałaszki kolekcji Vertigo, ale jest na niego Praktycznie zerowa szansa, 0,021%, nie? Jakie są jeszcze kałaszki, które cię oglądałem? Na przykład Slate jest to czarny kałach, ten cały, który uważałem, że jest zbyt czarny. Natomiast żeby spróbować wydropić tego Black Laminate, albo nawet Wasteland Rebel, no to musimy na przykład sobie podkręcić nasze szanse. I zobaczcie, co tutaj już się dzieje. Szansa na tego kałaszka, akurat tego, którego sobie wybrałem, jest 90, prawie 94 razy większa, nie? Na przykład kałaszek Empress 117 razy większa w tym trybie z podkręconym dropem, więc otworzymy sobie tą skrzyneczkę parę razy, za chwilę może kliknę razy 3, żeby mieć większą szansę. I pierwszy strzał to jest kałaszek, którego akceptuję. Well-Worn za 179 zł. Fantastyczny drop. Cieszę się, że udało się nam się to od razu zrobić. Kolejny kałaszek Elite Build, no to już tutaj bez szału, bardzo tani przedmiot, 13 zł. Nie jest to to, czego szukamy. Może za chwilę sobie kliknę też, żeby razy 3 otwierać potrójne skrzyneczki. Aquamarine Revenge to też powinien być dobry drop. Na razie nasz podkręcony drop jak najbardziej się sprawdza. Otwieramy razy 3 za 176 zł w tym momencie. Legion Anubisa razy 2 i 1 Slate. Legion Anubisa też sobie sprawdzałem. No i teraz dużo gorszy drop. Też sobie sprawdzałem tego kałaszka i no on wydaje mi się, że nie za bardzo jednak pasował do tych naszych rękawiczek. Ale już mamy ewentualnie jedną opcję, czyli ten Wasteland Rebel MK01. To jest jakiś stary kałach z jakiejś starej kolekcji. Nie pamiętam dokładnie z jakiej, ale zawsze byłem, pamiętam, zaskoczony jego ceną, ile on nam tutaj kosztował. Slate, Slate, Safety Net, teraz duża strata. Na przykład ten kałaszek, który też mnie zainteresował, był, pamiętam, gdzieś tutaj w tej skrzynce, jak sprawdzałem. W tej, czy w tej? Chyba w tej. Steel Delta, nie? Ale też jest na niego bardzo mało, tylko 1%. Nawet jak sobie podkręcę drop, to tutaj akurat na niego szansa spada. A dziwne, bo cenowo jest to spoko kałach, nie? A w jakichś innych skrzynkach tutaj akurat na stronie też go nie mogłem znaleźć. Wracamy. Podkręcony drop razy 3. Black Laminate na... Pokaż nam się. Pokaż nam się. Jeszcze, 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 jeszcze. Ale jest kartel. To też jest świetny wybór. Field Tested. Myślałem, że będzie droższy ten kałaszek. My go sobie zostawimy. Też mogę oczywiście zrobić tak, że mogę sobie wypłacić różne te kałaszki i zmieniać co parę odcinków. Możecie też dawać znać w komentarzach, z którym wam się lepiej ogląda i ja za chwilę będę musiał coś sprzedać, bo mimo że parę razy otworzyliśmy coś na plusie, to jednak sumarycznie, sprzedajemy sobie tą kostkę na przykład, to jednak sumarycznie jestem w plecy na razie z otwierania takich kałaszków z podkręconym dropem. Razy 3 idziemy dalej. Czy za chwilę już przyspieszymy nasze szanse, żeby spróbować trafić mojego wymarzonego kałaszka? Safari Mesh to raczej nie jest mój wymarzony kałaszek, więc robimy coś, czego nie lubię, przyspieszanie animacji i pyk.
Słabiutko. I jeszcze raz. Słabiutko. A jakie tu najlepsze kałachy mogą polecieć? Oczywiście Fire Serpent, Hydroponik. A ile kosztuje Jet Set w tym momencie? 1500 zł. Nieźle. Jest kałach, na który liczyłem i to jeszcze w fajnym stanie. Field Tested, chyba najlepszym, jaki tutaj mógł wylecieć. A nie, mógł jeszcze Minimal Wear nam polecieć. Ale dobra, no akceptujemy Field Tested za 143 zł. Idę go sobie wypłacić. Jest tutaj, odbierz. Mam nadzieję, że jest. Czy wypłacamy również Kartela albo Wasteland Rebel? Myślę, że możemy. Odbierzemy sobie kartel również, Field Tested. Tego kałaszka wam chciałem rozdać, ale patrzę, że nie jest on... A nie, teraz jest dostępny, bo jakoś się nie wypłacił. No więc moi drodzy, mamy po dzisiejszym odcinku 5 nowych kałachów w ekwipunku, natomiast te 3, czyli czerwona linia, Lead Museum, nie wiem jak go się czyta, i Nocne Życzenie, idą dla was w giveawayu, także subskrybujcie, lajkujcie, musicie w mojej grupie z tym i zostawcie komentarz, napiszcie, którego kałaszka chcecie wybrać z tych trzech, dlatego że dzisiaj jest taki odcinek tematyczny o kałachach, dlatego 3 kałaszki rozdaję, myślę, że jest to jak najbardziej dobra opcja. A ten kałaszek zakładamy sobie do ekwipunku i on ma nawet 5 ciekawych naklejek. Zobaczcie, jestem zaskoczony, bo te naklejki na tym kałaszku naprawdę dobrze wyglądają i te odcienie szarości, te duszki tam całkiem fajnie się komponują z tym całym kałaszkiem i z tymi rękawiczkami, które mam, także efekt wydaje mi się, że jest jeszcze lepszy, chociaż dajcie znać, czy uważacie, że powinienem zdrapać naklejki, czy nie. Także tak w tej chwili wygląda mój ekwipunek Nocne Pręgi. Kontynuujemy jego zbieranie, coraz to kolejnych skinów, także przypominam, giveawaye dla wszystkich, 3 kałaszki do rozdania i również rozdaję 2 skiny na stronie. Jeśli macie ukończone 18 lat, to z doładowaniem z moim kodem MERVO oczywiście macie 2 zł 10 groszy na start i plus 10% przy doładowaniu. Wtedy każde takie doładowanie daje wam szansę otrzymania takiego prezentu. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!